Boks kontra M M A, showman kontra showman, Floyd Mayweather kontra Conor McGregor. Zderzenie dwóch światów, które są jednakże bardziej podobne do siebie niż różne. Walka pomiędzy tymi zawodnikami odbyła się w Paradise w Stanach Zjednoczonych dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące siedemnastego roku. Musimy wziąć pod uwagę, że w M M A i boksie są w różny sposób określane kategorie wagowe, więc pojedynek odbył się w wadze junior średniej bokserskiej. Kolejne różnice to sprzęt do walki, więc Mayweather zgodził się na walkę w mniejszych rękawicach o wielkości ośmiu uncji. Teraz takie zestawienie nazwałoby się freak fightem na naszym podwórku, ale nie da się zaprzeczyć medialności tego wydarzenia. Drugie najczęściej kupowane pay-per-view w historii boksu.
Floyd Mayweather, mistrz pięciu kategorii wagowych, przed walką z Conorem zakończył swoją karierę po walce z Andre Berto i powiedział, że tylko i wyłącznie wróci do ringu, wznowi karierę, gdy dostanie walkę z Conorem McGregorem. A dlaczego mu tak też zależało na walce z Conorem? Poza tym, że wiadomo, kasa, misiu, kasa. Wtedy był zrównany z Rockym Marciano, jeśli chodzi o bycie niepokonanym bokserem, jeśli chodzi o, o bilans, ponieważ Marciano zakończył karierę z bilansem czterdzieści dziewięć do zera, a Floyd po walce z Berto też był czterdzieści dziewięć do zera. Fajniej kończyć karierę i ładniej na równej liczbie, więc pięćdziesiąt zero brzmi po prostu bardzo dobrze.
Conor McGregor to pochodzący z Irlandii zawodnik M M A, były podwójny mistrz U F C w wadze piórkowej i lekkiej, które to wygrał kolejno od Jose Aldo i Ediego Alvareza. Pomimo prezentacji go jako podwójnego mistrza musimy pamiętać, że przed walką z Floydem obydwa pasy zostały mu odebrane. Dlaczego akurat Conor był zestawiony z Floydem? Gdyż McGregor w U F C znany był ze swoich umiejętności stójkowych w M M A, szczególnie bokserskich, i chciał spróbować swoich sił poza oktagonem w ringu bokserskim.
Taka powiedzmy dodatkowa motywacja dla obydwu panów, że początkowe rundy to były rundy pokazowe, a dopiero po czwartej rundzie walka stała się walką oficjalną, więc Floyd na pewno przedłuży tę walkę, no bo jakby znokautował Conora w trzeciej rundzie, on to by nie wliczyło mu się to do bilansu. Na Conor tu można powiedzieć, że na pewno by to zaspokoiło ego, no bo pokonanie Floyda jeszcze w oficjalnej walce, gdzie osoby pokroju Manny'ego Pacquiao, Oscara de la Hoyi i innych tego nie byli w stanie zrobić, no to jest ogromne osiągnięcie. Przechodząc już do tej walki, no to tak zacznę jakby troszkę przed walką, to trochę mnie rozśmieszyło akurat, gdy wiadomo, sędzia zawsze tłumaczy zasady zawodnikom i on te zasady tylko tłumaczył Conorowi tak naprawdę, był zwrócony w stronę Conora. Było widać już po tym face to face przed gongiem, że już Conor zdecydowanie czuł powagę tej sytuacji, no bo był taki skupiony, powiedziałbym, że nawet lekko zestresowany, <laughs> a Floyd no to wydurniał się, bo jakiś robił tam dzióbki.
Tak, taki kaczy dzióbek, no.
Conor miał swój tak zwany już game face i było to widać po pierwszej rundzie, no bo szczerze było to trochę do przewidzenia, że najlepsza po prostu możliwość Conora, no to są te pierwsze rundy, no bo wiadomo, M M A, boks, w M M A się walczy No w tych mistrzowskich walkach no to jest pięć razy pięć minut, no to to jest te dwadzieścia pięć minut, czyli jakieś takie osiem dziewięć rund bokserskich. Zaatakował Conor Floyda, Floyd z gardą przy linach, trochę niczym Ali. Było widać od razu taką cierpliwość w tym, że naprawdę Floyd się tam wyginał i w ogóle i Conor czekał na to uderzenie. To nie było tak, że wiadomo wiatraki, tylko naprawdę celował tego Floyda. Można powiedzieć, że bardzo celny był Conor i przy okazji no też Floyd dał mu wyczuć dystans, co na pewno plusem było dla Conora, no bo jednak Conor ma o wiele lepsze warunki od Floyda, plus ma bardzo dobry zasięg rąk. Jednak Floyd na początku gdzieś tam będzie się chował, uciekał, nawet nie Philly Shell, tylko już, że tak powiem, żółwi Shell. Conor przez te rundy pokazywał, że zasłużył na to miejsce w tym ringu.
Tutaj właśnie brak tego Philly Shella bardzo mnie zaskoczył, no bo to jest taki jego znak rozpoznawczy, a on właśnie za taką standardową, podwójną gardą właśnie zżółwiony, jak ja to nazywam, jak to obrywał od tego McGregora, bo z czego też jest znany Mayweather? No ze swojego tego Matrixa dla fanów Dragon Balla, z tego ultra instynktu, że to jest człowiek nie do trafienia. I oglądając tę walkę miałem wrażenie, że ciosy McGregora na Mayweatherze nie wywoływały jakiegoś specjalnego wrażenia. Może poza ciosami w brzuch, po których Mayweather jakby tak się kulił, tylko ciężko stwierdzić, czy kulił się z bólu, czy poprawiał gardę wtedy, czy co, ale było tak faktycznie widać, że Mayweather tą gardę tak trochę spuszczał, tak jakby żółwił się jeszcze bardziej, jakby chciał dosłownie za tymi dwoma rękawicami po prostu zakryć się cały i być nie do ruszenia, co też skutkowało śmiesznym zachowaniem McGregora, który zachodził Floyda i stamtąd zadawał ciosy i wtedy musiał właśnie często sędzia interweniować.
Na temat ciosów Conora, no to dobrym przykładem to są jego podbródkowe w tej walce, które no powiedziałbym częściej nie trafiały niż trafiały, ale w pierwszej rundzie naprawdę pod koniec rundy bardzo dobrym podbródkowym trafił i czystym. Floyd chwilowo zapomniał, że jednak Conor i Floyd są counterpuncherami, walą na kontry i tu właśnie taką kontrą podbródkową naprawdę ucelował ładnie Floyda. Początek każdej rundy, takie pierwsze trzydzieści sekund to Conor atakuje, no najlepsza kondycja wtedy i wypunktować i może się uda jakąś rundę wygrać. No i mamy ten początek drugiej, Floyd schylał oczywiście od tych uderzeń, tak jak mówisz, no i co robi Conor? Szkoła Mariusza Pudzianowskiego, czyli młotkiem wali w tył głowy Floyda i to później jeszcze wiele <laughs> razy robi. No dosyć jest to zabawne, jakimś cudem nie dostał za to minusowych punktów, ale no jednak w tył głowy, no to w tył głowy. To uderzanie zza pleców, im dalej to oglądałem, to miałem takie wrażenie, że wręcz Floyd chyba specjalnie się obracał w te klincze z tyłu. Conor na początku trochę wiedział, co z tym robi, a później jak już dostał od groma ostrzeżeń od sędziego, to już miał takie, że no nie jest pewne, jak ma uderzać z tego i Floyd miał darmowe ostudzenie McGregora wtedy, no bo sędzia przerywał po prostu i kazał im się rozejść chwilowo. Jeszcze wracając do tego kunsztu M M A, to z pozytywnych muszę Że to, co najbardziej było widoczne, to naprawdę szybkie zmiany pozycji. Czasami ciężko było stwierdzić, z której on ręki ma zamiar zaatakować i to jeszcze szczególnie te zmiany pozycji w trakcie wyprowadzania ciosów. No to jak dla mnie to jest coś, co w M M A się widzi często.
Tak, no jest to coś, co po prostu w boksie nie widzi się dosyć często i tak naprawdę wszyscy są uczeni tak tego boksu, że tak powiem, na jedną modłę, czyli że rękę dominującą masz z tyłu i koniec, kropka. Ta możliwość zmiany pozycji daje więcej sposobów na kombinowanie, na zmylanie przeciwnika i tak dalej, a wszyscy przecież boks często porównują do szachów, że jest to właśnie gra, w której przeciwnika trzeba zaskoczyć, wpuścić w pułapkę, skontrować, sprawić, żeby się otworzył.
Mi się tak osobiście wydaje, że zmiana pozycji osłabia cios, no bo jednak jak się trzyma w tej jednej pozycji, no to po prostu można większy obrót zrobić. A tak też było właśnie widać u Conora, że no te uderzenia czy silne były, no na początku może, ale tak ciosy, które zrobiły wrażenie na Mayweatherze przez jego całą karierę, to ja chyba mogę na palcach jednej ręki policzyć. Przez te słabsze ciosy Conor mógł ich więcej wyprowadzać i przez właśnie swoją przewagę zasięgu, no to tymi prawymi tak dosyć ładnie te jaby mu wchodziły w początkowych rundach, że jednak tam celował w tą głowę, gdzieś tam odchylała się głowa Floyda.
No, Floyd mnie bardzo w tej walce zaskoczył, w ogóle nie był sobą. Patrzyłem na jego walki, no to to był ten taki counterpuncher na zasadzie unik, czy tam przyjęcie na blok, czy jakieś zejście, cokolwiek i wtedy wyprowadzenie kontry. A tutaj taka kontra w tempo, nie? Że po prostu McGregor wyprowadza cios i Floyd tam se ten cios przyjmuje na twarz i jednocześnie oddaje swój prawy prosty na twarz McGregora.
Tak około pierwszej minuty czwartej rundy, no to powiedzmy, że zabawa się skończyła, tak szczerze, chwilowo, no bo Floyd naprawdę przyspieszył tempo i Conor no już naprawdę był w ogromnych opałach, już musiał się bronić i musiał uciekać i ja bym powiedział szczerze, wtedy Floyd, jak to się mówi, że pokazał tylko pięć procent swojej siły, że jeszcze bardzo dużo miał w zanadrzu. Zaczynał właśnie wchodzić w ten półdystans, zaczynał, już po prostu skracał, już nie dał temu Conorowi tymi jabami celować. Przy okazji no też Conor dopuszczał go bardziej, żeby podszedł sobie Mayweather, no bo już był zmęczony, no czwarta runda, no trochę jeszcze rund zostało, więc już było widać zmianę momentum w tej walce, że Floyd dopiero co włączył samochód, zaczął gazować, a Conorowi już się paliwo kończyło. Pierwsze trzy rundy można dać Conorowi. Gdzieś się lepiej prezentował w nich, ale już ta czwarta to już można było przewidzieć, że już ten obraz się zmienił i w tym momencie już się nie zmieni, raczej tylko się pogorszy dla McGregora. Przez te słabsze ciosy, no to Floyd właśnie wchodził tymi mocnymi uderzeniami, naprawdę kontrował potężnymi salwami. Tak jak mówisz, nietypowe dla Mayweathera, może dla Pretty Boya było to typowe, dla Money Mayweathera już nie. Tu już można było wyczuć, że Floyd idzie na ten knockout, jednak na zatrzymanie przez sędziego, że McGregor ponad połowę walki będzie musiał przeżyć, że tak powiem.
Tak, no zdecydowanie dało się wyczuć tutaj zmęczenie właśnie McGregora po tych wszystkich rundach, im dalej w las, tym gorzej, czyli można było zauważyć właśnie te coraz bardziej zwisające ręce Conora, tej siły, tej kondycji już brakowało nawet do tego, żeby dobrze i poprawnie trzymać ręce w górze. Co ciekawe, też zwracałem uwagę tutaj na gardę McGregora też właśnie na początku, ponieważ mam takie wrażenie, że zawodnicy M M A mają często też takie naleciałości właśnie ze swojej dyscypliny, że nie trzymają tych rękawic przy twarzy.
Ta kondycja McGregora już upadała, to już była równia pochyła. Piąta runda to McGregor zaczyna klinczować i to bardzo często. I większość jego uderzeń to już nie były te celne, o których mówiłem wcześniej w tych pierwszych rundach, tylko on po prostu uderzał na gardę Mayweathera. Mayweather no używał tej podwójnej gardy i tak szedł do przodu jak taki buldożer. Mayweather troszkę przypomniał miejsce w szeregu McGregora, gdy właśnie po gongu przy końcu piątej rundy odepchnął go ręką tak specjalnie. Już się wydawało, że narożniki zaczną wbiegać do ringu, no ale no Conor nie zareagował. No i tak naprawdę Floyd nadal pokazywał, że to jest zabawa dla niego i tyle. Tak naprawdę jego taktyka się sprawdza i będzie się sprawdzać, czyli na dystans i tyle. I przeciwnik się zrobi czerwony jak burak, no to znaczy, że można mu tą krew wybić z głowy. I u Conora już było widać, że już się po prostu skończył ten tlen.
Opcje są dwie. Albo on nieodpowiednio tą siłę rozdysponował, bo się na przykład za bardzo podpalił, albo faktycznie po prostu plan McGregora, i bardziej wierzę w tą drugą opcję, zakładał szybkie skończenie Floyda. Conor jest pewnym duchowym zwycięzcą tej walki, ponieważ im dalej w las, tym bardziej można było zauważyć, jak Floyd usilnie jednak stara się skończyć, jak Floyd właśnie poluje, szuka tego nokautu, po prostu stara się naprawdę wygrać przez ten nokaut i bardzo tego chce i bardzo tego pragnie, a McGregor nie upada.
Do tego wyczucia nokautu to to już w szóstej rundzie można było zauważyć, że już tutaj Floyd zwiększył częstotliwość swoich mocniejszych uderzeń, power punchy, czyli prawego, sierpowego i prostego. Też wyprowadzał tę serię oczywiście podparte na początku silnymi lewymi, prostymi, czy też jabami, które idealnie ustawiały Conora pod te uderzenia. Tutaj jakby ten młody Floyd chwilowo wrócił.
Ta żądza krwi na chwilę wróciła.
No ale tak naprawdę już od tej pory, no to walka wyglądała tak samo. Mayweather w pełni miał kontrolę, McGregor próbował przetrwać, no ale no coraz to gorzej było. Chociaż ostatni oddech McGregora to była ósma runda, gdy dobrze zaczął, wyglądał niczym z tych pierwszych trzech rund, no ale no wiadomo, no kondycja już, już nie ta sama, no i nie pozwoliło to po prostu utrzymać tego tempa przez pozostałą część rundy. Zaczął Conor troszkę bawić się w Mike'a Tysona, gdyż peekaboo wleciało, gdzie Floydowi zajęło może dwie sekundy, chyba tylko spojrzał jednym okiem, co Conor robi i natychmiast zaczęły podbródkowe jak głupie wlatywać i zniechęcił Conora <laughs> do tego pick-upu natychmiastowo. Nie ma jak się bronić McGregor, uciekać też już nie ma sił. Dziewiąta runda też na samym początku świetnie. McGregor uderzył w tułów i trzeba przyznać, naprawdę w tej walce Conorowi ładnie wchodziły te uderzenia w tułów i takie uderzenia, bym powiedział, z dołu, czy to były właśnie w brzuch, czy nawet te podbródkowe, ale o wiele lepiej mu wchodziły niż takie z góry, gdzie one w ogóle nie miały siły, ale no te uderzenia z dołu w końcu uderzyły poniżej dołu, sędzia ostrzegł i przy okazji śmieszna sytuacja, gdy McGregor dyskutował z sędzią, to Floyd chciał podejść, no i co zrobił Conor? Trochę się zemścił za to odepchnięcie z piątej rundy, jednak druga połowa tej dziewiątej rundy, no to to naprawdę było show Floyda, bardzo, bardzo dużo mocnych i celnych uderzeń. Conor naprawdę wycieńczony, już para leciała z niego, już desperacko klinczował, on wręcz jak tylko się dało, żeby już Floyd nie miał za bardzo miejsca na mocniejsze uderzenia. Dziesiąta runda, McGregor naprawdę w zwolnionym tempie, nawet to jego klasyczne wybiegnięcie na początku rundy, jakby się pewnie włączyło razy dwa, to wtedy McGregor wyglądał normalnie. Już od czterdziestej sekundy rundy Floyd rozpoczyna znowu kanonadę, która no niestety dla McGregora kończy tę walkę. Pobił go po całej długości lin, aż trzeba przyznać McGregorowi, że nie upadł, ale no sędzia stwierdził, że no nie ma sensu naprawdę. Mayweather mocnymi uderzeniami trafiał, McGregor absolutnie się nie bronił, no i sędzia wkracza, no i rezultat, czyli Mayweather przez T K O w rundzie dziesiątej. Tego wszyscy oczekiwali z tej walki, ale jednak te oczekiwania zostały troszkę podbite, że jednak było to na wyższym poziomie, czy ze strony McGregora, który dobrze się zaprezentował, no nie wytrzymał do decyzji, bo decyzja to szczerze już byłaby kompletnie jego zwycięstwem psychologicznym. No a tutaj Floyd mógł trochę pokazać, że jednak jeszcze gdzieś jest zagrożeniem i powiedziałbym, że było to dobre dosyć zwieńczenie tego wszystkiego dla niego, no bo jednak tę walkę po prostu rozegrał. To nie był ten Floyd defensywny, tylko Floyd, który szedł do przodu i atakował. Można powiedzieć, dla takiej walki to i taki Floyd może się poświęcić i trochę zmienić taktykę.
Conor mógłby być dobrym bokserem. Mam wrażenie, że dużo przyzwyczajeń z M M A go po prostu zgubiło w tej walce. Ta walka była nie do wygrania. Floyd jest zbyt mocnym przeciwnikiem, żeby go dobierać sobie na pierwszy raz, nawet jeśli się jest podwójnym mistrzem U F C, ponieważ Floyd jest bokserem perfekcyjnym. Kiedyś się śmiałem właśnie z kolegami, że nie spojrzysz na siebie i nie stwierdzisz, że nie masz nic do poprawy, że jesteś jakby pod każdym kątem zarąbisty. I wtedy mój kolega zażartował, że no chyba, że jesteś Floydem Mayweatherem. I tak się zastanowiłem wtedy i stwierdziłem, że no tak, jest coś, czego Floyd nie ma, ale właśnie wracając do samego Conora, to gdyby on popracował nad samym boksem, pozbył się tych pewnych takich naleciałości z M M A, przede wszystkim popracował nad taką siłą ciosu, ponieważ okej, Conor może nokautować w U F C, tylko w U F C Są małe rękawice, wystarczy tak naprawdę jeden czysty strzał precyzyjny na szczękę przeciwnika, żeby go zgasić i tego Conorowi właśnie zarzucić nie można, tak jak wspomniałeś, zwłaszcza w pierwszych rundach można było zobaczyć tą precyzję Conora i zgadzam się z tym, no ale właśnie problem był taki, że nie wywoływały obrażeń i mam wrażenie, że niestety ten aspekt zgubił Conora w tej walce.
Jak to się mówi, że starego psa nie nauczysz nowych sztuczek. Na pewno mógł wesoły z tej walki wrócić, bo wiadomo, pieniądze, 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 jeszcze raz pieniądze, to jest język tych obydwu panów. Dał walkę Floydowi, którą nie dała duża część wybitnych mistrzów. No ale powiedziałbym, że na tym to się dla Conora wesołe czasy skończyły niestety, ponieważ po tej walce wrócił jeszcze do U F C, aby się zmierzyć z Habibem Nurmagomedowem i odzyskać odebrany mu pas wagi lekkiej. Jednakże no przegrał Conor, niestety został uduszony przez Habiba i po tej walce niczym Floyd kończył i wznawiał kariery. Tym samym człowiekiem nie był po tych dwóch porażkach. Kontuzje go dogoniły dosyć mocno, wiadomo, wiek. No na pewno też jego styl życia nie pomógł też przy okazji w takim wieku, ale trzeba tak powiedzieć, że legendą jest i będzie.
No im wyższy jesteś, to tym bardziej boli upadek po prostu i po McGregorze widać to brutalnie, bo co by nie powiedzieć, to M M A zacząłem interesować się tylko ze względu McGregora tak naprawdę, na jego postać, na to, co on wyczyniał w klatce. A co do Floyda, no to po tej walce ogłosił trzecie zakończenie swojej kariery i to zakończenie wydaje się wiążące. Jedyne walki, jakie w tym momencie podejmuje, to walki pokazowe, między innymi z influencerami takimi jak Logan Paul czy Deji. W przypadku obu tych panów można powiedzieć jedno. Można nie lubić jak najbardziej, można krytykować jak najbardziej, rozumiem, ale nie szanować, nie oddać im ich wyższości, ich osiągnięć, no to już trzeba być ignorantem. Zestawienia zawodników M M A z zawodnikami z boksu, oczywiście w boksie, chyba będą zdarzać się coraz częściej. Coraz częściej już się dzieje na naszym polskim podwórku, tak, tak jak walka Adamka z Mamedem.
McGregor kontra Mayweather była według mnie jednym z lepszych takich pokazów zmieszania właśnie tych sztuk walki, że mamy zawsze te boks M M A, Ali Inoki czy inne takie walki, które się wydawały, że no nie powinny działać, często nie działały, były przestrzelone zestawienia, że ktoś dominował kompletnie. Tu też była dominacja, ale rozrywki dostaliśmy przed dominacją, a co jest najważniejsze dla nas jako fanów boksu, fanów M M A, no to jest rozrywka i tyle.
Powiedziałbym bardziej, że pierwsza połowa walki była w porządku, druga połowa walki już była wyczekiwaniem i obserwacją egzekucji. Pamiętam, jak tą walkę oglądałem, w sensie w jakich okolicznościach ją oglądałem na żywo i pamiętam właśnie, że wyczekiwałem tego nokautu i pamiętam, że powtarzałem wtedy tam swoim znajomym, że jeśli Floyd nie wygra tego poprzez taki nokaut, w którym Conor upadnie, to jest dla mnie przegrany tej walki. McGregor jest pewnym duchowym zwycięzcą tego wszystkiego, ponieważ wyszedł na nie swoje podwórko, ale no jednak tego nokautu, jakby zakończenia tego pośmiewiska, które przez cały czas się odbywało i cyrku, no nie uświadczyłem.
I to będzie z naszej strony teraz w tym filmiku to wszystko, więc żegnamy się z wami i do następnego.
Tak jest, trzymajcie się wszyscy cieplutko.